Rozpoczęliśmy siewy kukurydzy w naszym gospodarstwie. No, jak widać już, można powiedzieć, praktycznie po drugim dniu siewy są na finiszu.
Długo pan uprawia kukurydzę?
Tak, od kilku, kilkunastu lat. Tylko można powiedzieć, że no, co roku, może nie, akurat nie w tym roku, ale sukcesywnie z upływem lat powierzchnia była zwiększana. Głównie na ziarno. Ziemia jest dość mocno przesuszona. Najbardziej chyba ciągniki też to odczuwają, które muszą pracować w dużym kurzu. No ale mamy nadzieję, że opady jakieś nas wkrótce zastaną, nie?
A dzisiaj akurat pada trochę, nie?
No, takie opady dzisiejsze to <laughs> tylko pogarszają widoczność, <laughs> bo szyby są lekko zmoczone, mocno się kurzy i bardzo szybko się brudzą, nie? Głównie siejemy w technologii bezorkowej. No, a siew standardowy, można powiedzieć. Praktycznie całość kukurydzy sprzedajemy mokro, prosto z pola. Myślę, że kukurydza na chwilę obecną jest jedną z, tak można powiedzieć, bardziej opłacalnych roślin, tam porównując do zboża czy rzepaku. No, ma też bardzo mały nakład pracy, tam w porównaniu do rzepaku, gdzie opryskiwacz musi wjeżdżać kilkanaście razy w ciągu roku do niego. No a tu jest to skrócone do kilku razy praktycznie, nie?
Siewy kukurydzy praktycznie już zakończyliśmy. Zakończyliśmy we wtorek siew kukurydzy. Zaczęliśmy w czwartek ubiegłego tygodnia, skończyliśmy we wtorek. No, warunki do siewu były bardzo złe, bo od początku roku spadło zaledwie około 35 litrów. Przez te 3 miesiące to jest bardzo mało. W kwietniu spadło 1,5 litra, no i dopiero dzisiaj spadło 4 litry. A siewy kukurydzy odbywały się wszystkie w suszy. Co prawda gleba była dobrze ogrzana, także i wilgoć podczas siewu w miejscu posadowienia nasion była wystarczająca. Mamy siewnik Maschio Gaspardo, to jest punktowy siew. Siejemy na około 4 cm. Miałem zwiększyć ze względu na tą suszę głębokość, ale zostawiliśmy 4 cm. I zmniejszyliśmy co prawda obsadę do 82 tysięcy. Zawsze sialiśmy więcej, 86 tysięcy nasion. W tym roku zmniejszyliśmy do 82. Bo akurat ubiegły rok to był dobry dla kukurydzy, bo my produkujemy ziarno na grys, czyli wszystko pod młyny, czyli wszystko suszymy i raczej były dobre ceny na kukurydzę przy plonie w granicach 105 suchej kukurydzy. No to było praktycznie Najwyższy dochód z hektara przy kukurydzy.
Jedziemy już drugi czy trzeci dzień, siejemy. Też nie śpieszyliśmy się w tym roku jakoś bardzo szybko, ale trzymał nas obornik. Rozrzucaliśmy obornik od bydła, więc teraz w tym momencie startujemy z jednym polem, będzie siana kukurydza nasienna. W tym roku nie mam dużo, miałem dostać większy kontrakt na kukurydzę nasienną, ale że wypadł, no to wszedł groszek na zielono, na przetwórstwo i po groszku będziemy siać kukurydzę z krótkim FAO, gdzieś okolice końcówki czerwca, początek lipca. Jeżeli nie wyjdzie na ziarno, to pójdzie na kiszonkę dla bydła. Tak jak teraz, no to po kukurydzy idzie pszenica, po pszenicy rzepak, po rzepaku jęczmień, po jęczmieniu z poplonami wchodzimy z kukurydzą. Także mniej więcej co czwarty rok wchodzi kukurydza na dane pole. Kukurydza jest dość fajnym tematem, łatwa w uprawie, mało wjazdów w stosunku co do rzepaku, no to tak naprawdę robimy odchwaszczanie, jakieś odżywki i temat zakończony z kukurydzą. Także no jest to łatwa uprawa, szybko, szybko sieje się ją, także temat jest bardzo łatwy.
Dopierośmy zaczęli pierwsze siewy kukurydzy.
Co można powiedzieć? Źle się sieje, sucho.
No po prostu jest sucho, uprawiam przed siewnikiem, a to się kurzy na potęgę, brak wody. No w ogóle nie było śniega i nie było deszczu na wiosnę, sporadycznie. Tam chyba tydzień temu 5 litrów spadło i to jest wszystko. 5-2 litry i to jest wszystko. Dajemy ziarko niżej, gdzieś w granicach 6-7 cm, żeby po prostu te ziarko miało więcej wilgotności. Kukurydza gdzieś pozostanie na tym samym stanie co poprzedni rok. Nie będziemy zwiększać ani zmniejszać, bo mamy hodowlę bydła też i to potrzebujemy masę kiszonki. A później po jęczmieniach jeszcze będziemy chcieli siać po jęczmieniach 130 V kukurydzę. Ostatnie lata, 3 lata się udawało zebrać, a będziemy widzieli, jak w tym roku będzie.
Mamy końcówkę kwietnia, no w końcu jest ciepło. No co prawda mało jest wody, no ale trzeba kukurydzę siać. Uprawiamy, siejemy nawóz, no i zaczynamy. Niektórzy już mają w połowie siew kukurydzy, niektórzy ja w moim gospodarstwie my będziemy zaczynać dzisiaj siać kukurydzę, a niektórzy kończą, a dlatego, bo taka pogoda, no długo było zimno, teraz jest ciepło, będzie ziemia nagrzana, no to wtedy będzie lepiej schodzić ta kukurydza. Ciężko teraz trafić, jaką techniką siać kukurydzę, no ale nie za głęboko, bo wiemy dobrze, że wilgoci za dużo nie ma. Miejmy nadzieję, że coś popada i kukurydza będzie szybko schodzić. W tym roku mamy, ze względu na to, że moje gospodarstwo i syna dotknęła powódź, musieliśmy wszystki rzepak zaorać, no to siejemy więcej jest w tym roku kukurydzy.